Witajcie kochani, cześć. Nie będę udawał, że jestem bardzo szczęśliwy. Powiem prosto. Zajebali mi telefon. Nowiutki, tydzień po zakupie. Generalnie droższy niż mój motor. Ale to, co chcę dzisiaj wam powiedzieć, to to, jak, jak zareagowałem na tą sytuację i co możecie zrobić, jak możecie zareagować. Mm, może się komuś przyda ta moja e, historia. Czasami wiecie, życie nas przytula, a czasami daje liścia prosto w pysk. Ja straciłem telefon, który kosztował więcej niż mój motor i wiecie co? To nie życie decyduje, co się z tobą stanie. To ty decydujesz. Optymizm, czy pesymizm, czy szklanka do połowy pusta, czy pełna, czy... No, znacie te wszystkie pierdoły. Dzisiaj opowiem wam prawdziwą historię. Będzie Madagaskar, kradzież i filozofia Viktora Frankla, a na końcu dla was y, takie małe zadanie. No to jedziemy. Wróciłem po miesiącu w Polsce na Madagaskar. Tak się cieszyłem, że tu wracam, że wracam do ciepła, do słoneczka, do zarobistych ludzi. Zm- umówiłem się ze znajomymi, poszliśmy, poszliśmy na pizzę. Tam długo czekaliśmy, więc zacząłem zagadywać tą, e, tą panią, która tam sprzedawała. Ona taka zadowolona, że biały, mówi po malgasku. Ja jej mówię, że tak, bo ja tu mieszkam, uwielbiam tych ludzi, w ogóle wszystko jest super. No i długo, długo czekaliśmy na tą pizzę. Ja już zgłodniałem, też chciałem coś zjeść. No i zobaczyłem, że pani sprzedaje lody. E, poprosiłem jedną gałkę, zapłaciłem za jedną gałkę, a ona taka w takiej euforii właśnie dała mi e, dwie. W głowie no same dobre myśli, nie? Życie się do mnie uśmiecha. Jest zarąbiście. Jest cudownie. Na drugi dzień bum. <laughs> Życie mówi, sprawdzam. W środę jadę sobie motorem. Tutaj mam taką, e, taką saszetkę miałem. Tam schowałem sobie ten mój nowy e, telefon. Generalnie to tak chowałem ją pod kurtkę, no ale jechałem motorem, sobie myślę, no co się może stać na motorze. Ale zrobił się mały korek, musiałem skręcić w lewo, tu przechodzili jacyś ludzie, ci ludzie przeszli, a ja czuję, że tutaj się lekko zrobiło. <laughs> Patrzę, nie ma telefonu. No i masz. Stoję, e, stoję w korku, patrzę na tą pustą saszetkę i myślę sobie, serio? Naprawdę? Tydzień po zakupie, telefon, który miał mi służyć na lata, który miał mi służyć do nagrywania tych e, materiałów. I wiecie co? W takich momentach macie wybór. Można przeklinać, nie wiem co miałem zrobić, rzucić kluczami i płakać nad losem, albo co mam zrobić. Wiecie co powiedziałem? Dobra, życie. Gramy dalej. Ja wybrałem spokój. Nie dlatego, że jestem jakimś super mistrzem zen, tylko przypomniałem sobie y, taką książkę którą napisał Viktor Frankl. Ale do tego jeszcze wrócimy. Jedziemy dalej, bo byłem umówiony na spotkanie z Albertem, więc pojechałem do Alberta na piwo. Mówię mu, że nie mam telefonu. No i co teraz robimy? Albert mówi, dobrze Dominik, spokojnie. Najpierw y, usiądźmy, wypijmy piwo, porozmawiamy, y, pomyślimy, co zrobić. Przypomniało mi się, że no to tam jest ten iCloud, coś tam działa dobrze, było to połączone z tabletem, więc mówię do Alberta, Albert, słuchaj, masz, masz y, ochotę na akcję? Może zrobimy jakąś akcję, nie? Albert mówi, dobra, dawaj, jedziemy. Przyjechaliśmy do mnie do domu, sprawdziłem y, lokalizację. Lokalizacja zmieniała się, chodzi, ten, ten telefon chodził po, po całym mieście, nie? W końcu, tam po dwóch, po trzech godzinach, zobaczyłem, że tak od czterdziestu minut, ponad godzinę już telefon jest w jednym miejscu. Mówię, Albert, jedziemy, nie? Jedzie, ale on mówi, no dobrze, no pojedziemy, ale co, co zrobimy, nie? Jak go, jak go znajdziemy? No sprawdziłem z tabletem, połączyłem tablet z komputerem, znalazłem lokalizację i można było włączyć dźwięk, więc włączyłem ten dźwięk, a cieszę się, że to wszystko działa tak jak powinno, mówię, jedziemy. Co jest też ciekawe, telefon zatrzymał się w hotelu, więc mówię, no zależy ile będzie gości, może będzie to łatwo znaleźć. No ale Albert mówi, wiesz co, no musimy załatwić policję, więc no tak, no pojedziemy na komisariat, dobra, no ale czy nam kogoś dadzą, czy nie dadzą do pomocy? I przypomniało mi się, że drugi kolega miał znajomego komendanta, więc zadzwoniliśmy do komendanta, on tam mówi tak, tu macie mój numer kolegi, tutaj z kolegą, wyjaśniliśmy sprawę, pokazaliśmy na tablecie, gdzie jest telefon, jedziemy. Wsiedliśmy z tymi policjantami, bo przyjechałem motorem, a to potem byliśmy w czwórkę, bo jeszcze dwóch policjantów nam dali. Więc wsiadamy w taksówkę, taką starą, rozklekotaną katrelkę, katrle, katr L to się nazywa ta, te taksówki tutaj, które jeżdżą, stare, stare Renault takie. Podjeżdżamy pod ten hotel. Ja się czuję jak, nie wiem, no detektyw Columbo, zaraz <laughs> znajdziemy telefon. Najpierw na recepcję, rozmawiamy z kobietą, takie mini, wiecie, przesłuchanie. Kto tutaj jest, ile osób, ile gości, jacy goście. Jest tylko trzech gości, no, ale na trzech różnych piętrach, więc ja ustawiam z tych policjantów, mówię, słuchajcie, zanim włączę dźwięk tutaj, ustawiamy się w hotelu, słuchamy. <laughs> Włączam. Mieli, mieli, mieli. Telefon wyłączony, nie ma zasięgu. Jak będzie zasięg, to się połączy z tym. No i, i dupa z całej akcji naszej Mission Impossible. Po prostu nic nie wyszło. Wyszliśmy z hotelu, jeszcze tak, no staliśmy tam chwilę pod tym hotelem, lokalizacja się nie zmieniała. Goście wyszli w ogóle z tego hotelu, opuścili, bo tylko mówiłem, trzech, trzech było. Wyjechali. No my z tymi policjantami chwilę jeszcze postaliśmy. Oni mówią, nie, no to wracamy na komisariat, trzeba spisać ten e, raport, czy nie wiem, jak tam to się mówi, zeznania.
Więc spisałem, no i wróciliśmy do domu. Wracając motorem do domu, uśmiechałem się pod nosem. Ale nie dlatego, że jestem wariatem, tylko dlatego, że przypomniałem sobie coś, co zmieniło moje podejście do życia. I zaraz wam to zdradzę. W takich momentach jak kradzież telefonu, czy, no, czy czegokolwiek, jak nam ukradną, to jest takie przykre, łatwo się rozsypać. Ale przypomniałem sobie słowa Viktora Frankla, psychiatry, który przeżył Auschwitz i napisał książkę Człowiek w poszukiwaniu sensu. I posłuchajcie e, tego cytatu. Człowiekowi można odebrać wszystko z wyjątkiem jednej rzeczy, ostatniej z ludzkich wolności, wyboru własnej postawy wobec zaistniałych okoliczności. I pomyślałem sobie, okej, Dominik, straciłeś e, telefon, ale nie straciłeś wyboru. Nie jestem w obozie, nie jestem torturowany. Zostałem tylko okradziony. No to mam luksus. <laughs> Mam prawo się uśmiechać, zaufać, że będzie dobrze, no i wyciągnąć z tego jakąś lekcję. Frankl jeszcze ma jedną e, zarąbistą myśl. Mm, to jest tak. Pomiędzy bodźcem a reakcją istnieje przestrzeń, a w tej przestrzeni leży nasza wolność i moc wyboru naszej odpowiedzi. I to jest klucz. Każdego dnia masz przestrzeń, ktoś cię wkurzy, szef opieprzy, kolega od, nie odda kasy. Masz moment, żeby wybrać wściekłość czy spokój, rozpacz czy działanie. Nie chodzi o to, żeby udawać, że wszystko jest super. Nie no, kuźwa nie jest. Czasem nie jest super, czasem jest bardzo nie super. Ale chodzi o to, żeby nie pozwolić, by okoliczności cię definiowały. Telefon zniknął? Trudno. Ale ja jestem wolny. To właśnie poczułem. Rano po tej całej akcji, jak już się obudziłem na, na spokojnie, no to przypomniało mi się, że mam ubezpieczenie podróżne. Napisałem tam, okazało się, że obejmuje kradzież. Napisałem wniosek, słuchajcie, na drugi dzień od razu kasa wróciła. No nie tyle, co się spodziewałem, znaczy myślałem, że zwrócą więcej, no ale zawsze coś. W międzyczasie y, okazało się, że kolega przylatuje na Madagaskar, więc y, kupiłem nowy telefon, y, który już mam ze sobą. Teraz właśnie dzięki temu mogę na- nagrywać. Dowiedziałem się też od kilku znajomych Malgaszy, że udało się te telefony znaleźć, bo też im, też im ginęły. Wiecie, policja działa w ten sposób, że oni wysyłają list do, do sieci, takiej jak Orange, tutaj jest Telma, Airtel, wysyłają do tych sieci razem z numerem I M E I telefonu. Jeżeli ktoś zarejestruje telefon, bo tutaj też tak jest, tak jak w Polsce, że się rejestruje, trzeba pokazać dowód, robią, robią ci zdjęcie, znają twój adres, twoje dane.
Jeżeli ktoś na ten skradziony telefon zarejestruje kartę, no to policja może, e, może odnaleźć ten, ten telefon, tak? Po prostu mm, tą osobę zaprasza na komisariat, czy tam nie wiem, jak to się odbywa, ale e, no kilku znajomych udało się odzyskać ten telefon, więc jestem dobrej myśli. Jeżeli uda się odzyskać, to na pewno sprzedam go z zyskiem, ponieważ no tutaj jednak e, wszystkie sprzęty są e, dużo droższe, więc myślę póki co pozytywnie. Życie pisze dziwne e, scenariusze, ale prawdziwa lekcja to nie telefon. To przypomnienie, że przedmioty nas nie definiują, że przedmioty mnie nie definiują, że okoliczności mnie nie definiują, tylko moja postawa. Frankl przeżył e, piekło w Auschwitz i znalazł tam sens. Ja straciłem tylko telefon i znalazłem spokój. I zadanie dla was? Zastanów się, co dobrego możesz znaleźć w swoim trudnym momencie. W jakiejś przykrej sytuacji, która ci się e, przytrafiła, przy jakiejś stracie. Co tam możesz znaleźć e, dobrego? Zastanów się. Jak chcecie, możecie się też tym e, podzielić, bo może kogoś też tym zainspirujecie. Dzięki za oglądanie. Jak się podobało, to tutaj macie następne materiały. No i do zoba. Łapki w górę. <laughs> Tak?